Spacer wśród drzew to coś więcej niż relaks. Pokażemy Ci, jak zadbać o siebie w naturze.
Leśne spacery z Kociewskim Centrum Zdrowia.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie.
Jesteśmy na spacerze. Czy są tutaj żmije?
Tutaj może nie, ale ogólnie w lesie występują oczywiście żmije, jak najbardziej.
Czy wie pan, gdzie możemy spotkać takie żmije?
Żmije w lesie możemy spotkać przede wszystkim w miejscach nasłonecznionych, ponieważ takie one lubią. Przy wysokich trawach, często można spotkać je przy ścieżkach.
A co jeżeli taką spotkamy?
To trzeba przede wszystkim zachować spokój. Żmija nie atakuje człowieka samego w sobie, tylko w momencie, kiedy czuje zagrożenie. W związku z tym, kiedy ją zobaczymy, musimy zachować spokój, unikać paniki i wycofać się.
A co zrobić w pierwszej chwili po ukąszeniu?
Jeśli zostaniesz ukąszony przez żmiję, po pierwsze zachowaj spokój. Im bardziej będziesz pobudzony, tym twoje tętno będzie wzrastać, a toksyna szybciej rozejdzie się po organizmie. Wezwij pomoc medyczną, postaraj się unieruchomić kończynę, ale nie zaleca się stosowania opatrunków uciskowych. Nie wolno też wysysać jadu. Kończynę postaraj się trzymać poniżej linii serca. W miejscu ugryzienia będziesz widział dwa punkty jadowe. Jeśli masz możliwość, przemyj je wodą i płynem dezynfekcyjnym. Załóż jałowy opatrunek. Grupa szczególnie narażona to dzieci o niższej masie ciała, gdzie stężenie toksyny jest wyższe, oraz osoby starsze. Rzadko, ale może się wydarzyć reakcja wstrząsowa. W takiej sytuacji zostaniesz przetransportowany do szpitala celem obserwacji, a jeśli Twojemu życiu będzie zagrażać niebezpieczeństwo, zostanie Ci podana surowica przeciw jadowi żmii.
Idąc na spacer do lasu, wkraczamy do naturalnego, przyrodniczego środowiska żmij. Dzięki Karolowi i Dominikowi wiemy, jak się bezpiecznie zachować i wrócić ze spaceru bezpiecznymi.
Leśne spacery z Kociewskim Centrum Zdrowia.